Walka wuców, no. Było jedno kafla. Nie, stop degeneracji. Stop degeneracji. Dobra, jest wódz. Dobra, skill testik. I jeden. Coin flip, jeden. Biorę blue, ostatnio blue wygrywa. Dobra, simki off. Co tam wódz pisze? Włof. <laughs> Dobra, jedziemy. Wow. Jeden skill test z wodzem i ja już tutaj szykuję tego God of War'a. Dotykałeś już dziś pindola? Nie. A po co? A ty brałeś jakiś koksik, panie Wibutku, dzisiaj? Lubisz koks w ogóle? Dobra, niech leci dalej. Mhm. Dobra, cyk, cyk. Case'a mamy, więc może jakieś powietrze. Ja dzisiaj tylko boksik zajebałem z kurczakiem i łagodnym szykiem fryteczkami. O kurde. O kurde, aż mi smaka zrobiłeś. A to trzeba lubić? No według Blueface'a trzeba, tak? Według Blueface'a trzeba. <laughs> Trzeba jeszcze jak. To. Kurde, no teraz jak pójdziemy do tego God of War'a, to mam tego moba do zajebania no hit. Mam nadzieję, że dam radę. Ten co taki wiesz, tam tej wyspie pilnuje tego sidequesta. A ile do bossa? Daleko jest do bossa w tym God of War? Jaki jest pierwszy boss? To są te Walkyrie, co jeszcze gadali? Tak? Pierwsza jest Walkyria? Okej, czyli niedługo, tak? Możemy zdążyć na bossa. No dobra. Dobra. Ja najebię mu jak psu temu bossikowi, jak go znajdę. Slow, quicksand, prot. Nie no, zajebiste bufy, nie? Walkyria daleko w chuj, ale ja mówię o takim bosiku bliskim, wiesz? Kurwa, slow, haste, quicksand, prot. God damn it. A, arcydiabła dostał do Kalcha, super! Super! Witam przystojniaka, siema Markoni, witam przystojniaka również. Gdybym miał cokolwiek agresywnego, bym wygrał. A mam. Krzywe nogi jak sram. Yep. Czy Bolt? No, Quicksand jest bez sensu.
Agresywne piaski, no właśnie o to chodzi, że nie. Typek przechodził jedną z Walkirii przez 8 godzin na pierwszym levelu, na trudniejszym poziomie trudniej. No, w sensie? Aż takim specem nie jestem. W sensie pierwszym levelu i najcięższej trudności, o co chodzi? Na pierwszym levelu, na trudniejszym poziomie. Na pierwszym levelu. Bez żadnych itemów. A, no to wiesz, bez itemów. A ja tak wiesz, tutaj latam, coś tam zbieram, nie? Side questy robię. Pierdolenie, Walkirie są powtarzalne mocno. No będzie pilował. No ja wejdę, jak on z minus moraluje, nie? Tylko że ja dostaję bicie od trzech strzelaków. I jak wchodzisz, jak minus moral możesz dostać? Snaksiu, no! Niech cię klątwa kobry. Klątwa kobry na diabła. Mlaku jest miły, prosi o wakacje. A działają dalej wakacje? Czy wyłączyli? Ja i do łóżka zadowolony jest. Nie, na razie wakacje są wyłączone już. Będzie trzeba zmienić, żeby nie każdy każdego. Albo jakiś cooldown może zrobić. Bo tak to wszyscy się będą wypierdzielać, a to do niczego nie dąży. Nie, no ja zostanę obity, zanim cokolwiek się stanie. Dobra, do przodu. Idziemy. Się ma za dużo strzelaków, żebym stał i walił kapucyna, nie? O, jeszcze minus laczkiem, super. Super. O, związanie może być. Dobra, dobijamy się. Wjazd do przodu. Tylko że teraz na prostej dostaję. No i diabeł mi się kładzie spać. Śpij słodko, diabełku. A on ma jeszcze łucznictwo przecież. Jasny gwint. On jeszcze ma łucznictwo, dupek. Deutschland. Panie Glu, panie Minutowie, dziękuję za Primiora, witam, witam. Ja miał jakiegoś gówno, bolta, cokolwiek, nie?
Lubisz koks? Zamroź! Nie. Ja też tak potrafię. <laughs> O! Ale ten mi się odwinął. Ty, mój mak jeszcze chyba ani razu nie strzelił. Co jest? 100% na proki! Deutschland, Deutschland. Tadek. Musisz mnie zmalować. Deutschland. Naszukują te testy, nigdy animu nie oglądałem, bo wiesz, bo źle ten test wykonałeś. Jak sam wiesz, jakiś na mocz, jakiś bym powiedział na krew czy coś, to ten trzeba sobie w tyłek wsadzić. Gaci smile. I wysłać zdjęcie. I wtedy dopiero jest wynik. Dobra, ciach. Ty no panie, no mówię, żebyś mi wysłał na tego. Na Wispa. Ale za takie odzywki, panie kolego. Panie kolego, czekaj, co żebym tam napisał dokładnie. Mocne słowa, no mocne. A jak się widzu nazywasz? Singerman. Kurde, no tak to ja cię nie, no nie wiem, czy ja ci puszczę, za brzydko. Za brzydko. No chyba ci nie puścimy. W sensie ja ci sobie sprawdź woda. Mówiłem do ciebie ładnie, żebyś mi podesłał na Wispa. A ty co? A ty żeś tego nie zrobił. Klatka, prawda? No brzydko zrobił widz, no. Brzydko, brzydko. Nie tak, widzu, no tak nie będziemy rozmawiać, no. Tak nie będziemy rozmawiać, widzu. Deutschland, Deutschland.
Dobra, dosiad tego konia frajera. Boże jedyny, no. O, jeszcze kupa na konia. Proszę strzelić widza niemiłego. Nie, bo ten niemiły widz z Donate'a to się nawet nie podpisał, łobuz. To się nawet nie podpisał. Wyzywa starego pod fake nickiem, Sadyk. Jak tak można? Pudrujesz nos, ja też pudruję. Zajebać konia! Ty pa, diabeł teraz nie dolatuje. Jakby ten diabeł mi usmoralował? Mhm. No nie, kolejny się fake podpisuje i wyzywa starego znowu Sadyk. Jak tam tak możesz, ty widzu, ty? Obrażę się i sprawdzę maila. A jak sprawdzę maila i się obrażę, to będzie źle. Proszę przestać. To banuj IP, by nie mógł wysłać donate'ów z jego adresów i po sprawie. W sensie wiem, to mogę i sprawdzić, kto to wysyła i tak dalej, no. Ale ja jestem, jak to się mówi, człowiekiem, który chce wszystko rozmową rozwiązać, wiesz. A jak nie, to pójdziemy się napierdalać. Myślisz, że te pięści nie są gotowe? Oczywiście są. Dobra, GG? GG Snaksiu. <laughs>